Hejka, witam was wszystkich na małej zapowiedzi trzech filmów, na które warto iść do kina i które na pewno pojawią się na moim kanale. A więc zaczynamy. Numer jeden. Zwierzogród.
Zwierzogród, lśniąca metropolia, gdzie wszystkie zwierzęta, drapieżniki i roślinożercy żyją w cudownej zgodzie i harmonii.
Cześć, jestem Judy, nowa sąsiadka.
Tak, i co z tego?
Będzie chciała co pożyczyć, to nie od nas.
Jest to kolejna dość ciekawa produkcja Disneya, która oczywiście przyciągnęła moją uwagę. Z trailerów dowiadujemy się, że główną bohaterką jest Judy Hopps, która jest królikiem pragnącym zostać gliną.
To co, idziemy łapać bandziorów?
Niestety w mieście pojawia się zło, a dziew- <laughs> dziewczęta. A zwierzęta zaczynają w jakiś dziwny sposób tajemniczy dziczeć. Oczywiście tak poważną sprawę najlepiej rzucić na barki żółtodzioba, którym jest Judy, i oznajmić, że jeśli tego nie wykona, to straci odznakę, a na wykonanie tego zadania ma czterdzieści osiem godzin. Ale nasza dzielna Judy staje na wysokości zadania.
Zgoda.
Podczas swojego zadania trafia na lisa, którego imienia chwilowo nie znam, ale który jest podobno głównym świadkiem i oczywiście prawdopodobnie po- będzie pomagał naszej głównej bohaterce rozwikłać tą sprawę. Co oczywiście będzie początkiem prawdziwej przyjaźni. Jakiej przyjaźni? To nie jest Hasbro, kretynie. No dobra, to w takim razie może przyjaźni, a może nawet czegoś więcej. Oczywiście to są wszystko moje domysły, które wysnułem na podstawie traileru, więc lepiej w ogóle nie zwracajcie na to uwagi, co mówię teraz, co mówiłem wcześniej. Nie słuchajcie mnie, tylko idźcie obejrzeć ten film, zapowiada się naprawdę dobrze. Pojawią się na pewno ciekawe wątki, ciekawa fabuła i ciekawe postacie. Sam pomysł jest bardzo na plus. A do tego jeszcze ta parodia Ojca Chrzestnego pod koniec traileru.
Ta bestia.
Zamknij się, cicho.
Do dziury.
Genialne. A więc podsumowując, na tą produkcję na pewno trzeba iść do kina i na pewno pojawi się na moim kanale.
Czyj to samochód?
Największego mafioza w mieście, prawdziwej bestii.
Zwierzogród.
Next! Numer dwa. Kung-fu Panda trzy.
Mistrzu Shifu, chwileczkę czasu mogę?
Czas jest zaliż iluzją. Istnieje tylko teraźniejszość.
Czyli znaczy, że mogę?
O! Przed tobą następny krok na drodze od wojownika do mistrza.
Kiedy ja się nie nadaję.
Kolejna, prawdopodobnie ostatnia, część przygód naszego dzielnego i ukochanego smoczego wojownika.
O nie! To przecież smoczy mistrz! Jaki przystojniak!
Po wreszcie odnajdzie swojego ojca, który zaprowadzi go do tajnej wioski Pan, która jest ukryta gdzieś w górach.
Oj, słodziaczek.
Pojawi się też nowy, bardzo potężny wróg, któremu Po będzie musiał stawić czoła.
Powrócił Kaj!
Kto?
Mistrz cierpienia, bestia zemsty, masakrator.
Ja nie znam.
Okej, pracowałem kiedyś z Oogwayem.
No tak, mistrz Oogway!
A, Oogwayem.
Cisza!
Jeśli chodzi o mnie, to liczę też na rozbudowanie wątka między Po i Tygrysicą, który się pojawił w drugiej części. Wiecie, że taki się pojawił, prawda? Ogólnie na ten film trzeba iść i na pewno pojawi się na moim kanale.
Szykujcie się na randkę z grozą!
Wrogowie prawa! Czeka was! Wow, ty chyba żartujesz! Wow! O!
Czyli ty jesteś smoczy wojownik, tak?
Może darujmy sobie to pitu pitu?
Niebawem się przekona.
O, pitu pitu!
Ale...
Pitu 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 pit.
Ja... Zaraz!
Pitu pitu.
Next! Numer trzy. I tutaj nie podam żadnego tytułu, ani żadnego traileru, bo jeszcze takowy nie wyszedł. Ale podobno w tym roku ma wyjść nowy pełnometrażowy film z Soniciem. Nic o nim nie wiadomo, ale mam przeczucie, że na pewno będzie warto na niego iść. I na pewno pojawi się na moim kanale. Jak wyjdzie trailer, to jeszcze do niego wrócę. A więc to wszystko. Mam nadzieję, że wy też pójdziecie na tę produkcję, bo ja na pewno pójdę. Tylko pamiętajcie, żebyście nie szli sami. Zaproście przyjaciół, rodzinę, dziewczynę lub chłopaka i idźcie razem. I oczywiście spędźcie miło tę chwilę. A ja się chwilowo z wami żegnam i życzę miłego oglądania. Narka.